And I need him. He's got a one-way, one-way, one-way ticket to my heart. Heart. Ticket to my heart. He's got a one-way, one-way, one-way.
Cześć kochani, mam nadzieję, że miło spędziliście dzień. My wyruszamy teraz na zakupy back to school. Jestem z Natalką w naszym centrum handlowym. Idziemy zrobić zakupy. Musimy kupić uniform, e, buty, jakieś przybory szkolne. Wiecie, w Anglii za bardzo nie trzeba mieć żadnych e, zeszytów czy książek, e, ale coś tam jednak trzeba dokupić. Natalka także chce kilka zeszytów, znaczy mamy kilka zeszytów z Polski w kratkę, bo tutaj bardzo ciężko dostać zeszyty w kratkę, ale idziemy dokupić jeszcze jakieś może kredki, mazaki, zobaczymy, co nam e, wpadnie do ręki. I chcemy zrobić wam niespodziankę, chcemy zrobić dla was rozdanie, ale dowiecie się o wszystkim na końcu vloga. Dostałyśmy przepyszne lody z Thorntons za darmo.
No, to już jadłam.
Dzięki O dwa. Jeżeli macie O dwa kontrakt e, w O dwa i macie priority, to możecie dostać takie lody albo kawkę w Caffè Nero za darmo. Już byłyśmy w jednym sklepie, teraz zaszłyśmy do zabawkowego, zobaczyć, co tutaj mają. I Natalka <laughs> bardzo się spodobało Natalci takie emoji z Disneya. Mnóstwo zabawek.
Someone saying hi to you.
Że jak? Że jaki challenge?
So you have to go in Disney land, no, in the Disney store, and there's you have to go to the back of it without a, someone saying hi to you.
Ja. Wow. I ty byś dała radę?
Yes.
A ja nie wiem.
Someone made
Jesteśmy teraz przy Primarku, zajdziemy na chwilę. Mam do oddania dwie rzeczy, które nam się nie sprawdziły na wakacjach, tak więc je oddamy. Byłyśmy w jednym sklepie, kupiłyśmy już dla was coś właśnie na rozdanie. Być może jeszcze coś dokupimy, zobaczymy. Na razie idziemy do Primarka. Może coś wymienimy na coś, zobaczymy. Może leginsy potrzebujemy jeszcze tobie. I koniecznie buty. Buty, a później Marks and Spencer zobaczyć jakieś koszule i spódniczki do szkoły. Jak widzieliście może wcześniej już na filmikach z Zakopanego, miałam taką opaskę, znaczy nie ten kolor, ale podobną. O, chyba tą. Ten właśnie kolorek miałam. I teraz poszukuję takiej czarnej. Jest taka. Chyba ją kupię. Chociaż ona trochę duża jest. Są przeróżne kolory. O, te fajne, te sku-, jak one się nazywa? Scrunchies, tak? Bardzo fajne są. Może kupię taką niebieską, co? Ale te opaski tak mi się fajnie sprawdziły właśnie latem, jak było gorąco, fajnie włosy mi odsłoniło. O, tutaj są, jest jeszcze więcej, takich trochę innych. Takie zwykłe opaski, ale tamta była fajna, bo ona z tyłu też podtrzymywała włosy. No już jak widzicie, <laughs> Natalka się chowasz. <laughs> Przyłapałam ciebie, ale fajnie wyglądasz. Tak jak już widzicie, już są jesienne rzeczy, szaliki. W ogóle to ja poszukuję właśnie takiego szarego. O, może taki szary sobie kupię od razu. Wezmę go. Jak będziemy zwracać rzeczy, to od razu zwrócę. Zamienię po prostu na to. O, czy ten lepszy?
Nie, chyba jednak ten żółte, piękne kolory. Patrzę, że jeszcze są takie same jak w tamtym roku. Takie odcienie żółte, szarości.
Hello, my name is Jeff.
Kto?
Jeff.
Jeff. <laughs> Bardzo fajnie wyglądasz. Pięknie. Przepięknie. <laughs> Zobaczymy, co tu jeszcze mamy. Czapki, apaszki. Zobacz, te rękawiczki już są. Rękawiczki, nieźle. Berecik? Przymierzysz? Uuu, jak pięknie, naprawdę. Wiesz, jak fajnie wyglądasz?
It, I'm going to the mirror.
Ślicznie.
I'm going, I'll be right
Dobra. Fajnie. Tak, taki pięknie wyglądasz. Chciałam, chciałam powiedzieć cute.
back.
Ślicznie wyglądałaś.
Four pounds.
Cztery? A to zobacz, ile to kosztuje, ten szaliczek. Zobacz, czy jest cena, czy jest bezcenny.
Five pounds.
Pięć? Okej. O, tu jakie fajne są. O, cieplutkie. Natalka znalazła kolejne buty, które jej się podobają z myszką Miki i Mini. Szukamy tylko rozmiaru, co? Zrobiliśmy już takie duże zakupy, bo są tak olbrzymie promocje na sukienki, że już wzięłam sobie właśnie, jak pójdziemy na wakacje, jakie żeby mieć. Po z piętnastu na siedem funtów poprzeceniane. Chcesz takie buty? Ile one kosztują? dziesięć funtów.
Ten. Mm.
Hmm, to jeszcze w miarę. Tylko wiesz, to nie wiem, czy cztery to teraz będzie akurat na ciebie pasowało. Wydaje mi się, że musisz poszukać trzy. Rozmiar trzy jest tam chyba na końcu, wiesz? Tak mi się wydaje. O nie, to chyba piątka jest. A te z przodu to chyba numer trzeci, tak. To wiesz co, musisz je spróbować, czy ci pasują. Jeżeli tak, to weźmiemy. Już miała na teraz. To już jest taki dział Freddie Mercury. Takie trending. Też takie scrunchies?
No?
Po ile one kosztują?
Dwa funty.
Tak, to weźmiemy to koniecznie. Ja sama noszę je. Zobacz, jaka fajna koszulka z Freddie Mercurym. <laughs> Nagi, tylko gitarę widać.
I heard if you bring these to school, you get popular.
Naprawdę. A nie na włosach, czy, czy na ręku, na nadgarstku, nie?
Ręku.
No właśnie.
I włosy.
Też?
Jak, jak chcę.
O, to są te fajne takie e, na włosy. Ale fajne rzeczy są. Bardzo mi się podoba ta moda teraz.
How do I look?
Dobrze. Dobrze, dobrze wygląda. Natalka wybrała sobie taką e, różowy, pudrowa, różowa sukienka. E, to jest sztruks? Nie wiem, jak to się nazywa. Sztruks, tak mi się wydaje. O, zobacz, jeszcze to są brązowe takie, takie same. To które lepsza, różowa czy brązowa?
Różowo.
Na pewno?
Tak.
Do butów czarnych będzie fajnie wyglądało. Zobaczcie, już kurtki zimowe są. I się buty się strasznie... A wiesz co, pójdziemy do innego sklepu, lepszego, wiesz, nie w Primarku. W Primarku buty takie sobie są. Kupimy w innym sklepie.
Zobaczcie, tutaj już jest redukcja tych sukienek, co Natalka kupowała sobie.
I'm a cowboy.
<laughs> Tak, to jest kowbojką, pięknie.
It's kind of tight.
Pewnie za mało wzięłaś. Stroje kąpielowe jeszcze są, a tutaj już kurtki wiszą. Szukamy rajstop dla Natalki, ale nie ma rozmiarów jej. Więc przyjdziemy chyba kiedy indziej. Mamy jeszcze kilka par, więc jest okej na początek. Ale w Primarka są najlepsze, tylko zawsze trzeba wziąć jeden rozmiar większy, bo one są dosyć ciasne. Zobaczymy. Nie, to są naprawdę malutkie rozmiary. Serio.
Hmm.
Największe widziałam chyba sześć siedem lat, nie ma większych.
Ja widziałam nine, ten.
O, jest, czekaj. Są takie, tylko że one są cieńsze. Nie wiem, czy możesz takich chodzić.
Można.
Możesz? Na pewno?
No.
Myślałam, że o grubszych. Nie będą za jasne? Bo nie są takie restrykcje w szkole. Właśnie nie wiem. Wiesz co, chyba je odłożymy i poczekamy, jak będą te grubsze. Bo na razie ma. Wiesz, jeśli mam dużo czasu.
Uuu. A nie, takie same.
Takie same. No niestety. Wybieramy teraz buty. Natalka się nie może zdecydować, dlatego pan przyniósł maszynkę do mierzenia. Zobaczymy, jaki jest rozmiar. Okazało się, że jedna noga numer trzy, a druga numer dwa.
Dwa.
G.
Lewo jest trzy i prawo dwa.
trzy. dwa. A, my, a ty Nike i Adidasy nosisz numer cztery, czyli trzydzieści siedem, a one są trzydzieści pięć. Więc zaraz przymierzymy, zobaczymy.
Ten, ten.
Po prostu inny sklep, inne rozmiary, ale fajna maszynka. Można fajnie sprawdzić, więc zaraz nam pan przyniesie dwa rozmiary butów.
Ja widziałam
Dosyć drogie są w Clarksie, ale na pewno będą wygodne i długo się trzymały. Jesteśmy w Wagamamie, a to oznacza, że wróciłyśmy do domu.
tak.
Co zamówiłaś na to? To co zawsze, nie? Yakisoba, tylko z kurczakiem.
Bez.
Tak, bez krewetek. A moje jedzonko jeszcze nie przyszło. Ja mam Lucky Buddha i zielona herbatka. Za dużo. <laughs> O. A który wzięłaś?
Less. Less.
Z mniej, e, mniej soli. Tak wygląda nasza Wagamama. I Natalki jedzonko. Wiesz, miaka jeszcze na kolację weźmiesz ze sobą. Nie wiem, czy dodasz radę zjeść. Ja wzięłam coś innego dzisiaj. Też podobne.
Ona mała best chicken.
Ja wzięłam sobie z łososiem. Zobaczymy zaraz, jak to wygląda. A to jest moje danie. Wygląda przepysznie. Coś innego przynajmniej, nie? Na to jest. To nie zawsze to samo. Zobaczymy, jak smakuje. Zaraz wam powiem.
At least I'm enjoying my food.
Oczywiście. Naprawdę dobre. Zjadłam już połowę. Natalka już nawet więcej. Jest przepyszne. Naprawdę, warto było spróbować coś innego tym razem.
Jesteśmy już w domu. Chciałam dla Was pokazać przesyłkę, którą dostałyśmy od jednej z naszych widzek. Od Angeliki dostałyśmy maseczki, pocztówkę z jej miejscowości Czaplinek. Dostałyśmy to. Jeszcze jedna maseczka, czy to jest krem? To jest krem pod oczy, na pewno mi się przyda. Magnes, który idzie zaraz na lodówkę. E, tutaj mam jeszcze świeczki i sezamki, tak jakbyś czytała w moich myślach, bo ja uwielbiam sezamki i zapomniałam kupić, jak byłam teraz w Polsce, także bardzo, bardzo Ci dziękuję. I trochę przejdźmy do najważniejszej e, części tego vloga, bo tak jak powiedziałam Wam na początku, mamy dla Was e, małą niespodziankę. Zrobiłyśmy dzisiaj zakupy, e, wszystkie rzeczy tak naprawdę już do szkoły już są kupione. Zobaczycie to w następnym e, vlogu, bo już tutaj na pewno to się nie zmieści, jeszcze muszę wszystko pozbierać to, bo to jest też zakupy tam z kilku tygodni tak naprawdę. Dzisiaj to już były takie ostateczne e, zakupy i mam dla Was niespodziankę. Takie małe rozdanie, czy małe, małe, nie małe. Mam kilka rzeczy dla Was, bardzo fajnych, mam nadzieję, że Wam się przyda do szkoły albo do pracy. Jest to taki e, różowy piórnik albo kosmetyczka, jak kto woli. Dlatego przepiękne długopisy. Wszystko jest w stylu takim Gold Rose. Takie długopisy trzy. Weekly planner, który możecie sobie zaplanować co chcecie. Tak wygląda w środku. Można sobie wpisać co się chce, po prostu jakieś notatki, zaplanować sobie tydzień, żeby być bardziej zorganizowanym. Ja to uwielbiam robić, ba- bardzo lubię być zorganizowana i wiedzieć, e, co robię na przykład w danym tygodniu. Taki journal, taki bullet journal, ja wykorzystuję takie coś do tworzenia swojego, e, swojego kalendarza, do przygotowywania posiłków i tak dalej. Sama sobie tam rysuję, więc bardzo fajny, bardzo mi się spodobał. Mi się przydaje, tak więc mam nadzieję, że dla Was też się przyda. I do tego jeszcze taki duży notatnik z kartkami w linię. Wszystko właśnie w stylu takim gold rose, trochę różowym. Po prostu spakuję wszystko, pokażę Wam. Takie coś, przepraszam. I jeszcze te dwie rzeczy. Tak więc jeżeli chcecie to dostać, plus jeszcze jedna rzecz, przepraszam, nie pokazałam, nie pokaza-, nie pokazałam Wam. Takie squares to są um, Rice Krispies. Takie batoniki na śniadanie, na drugie śniadanie. Możecie sobie wrzucić do plecaka albo do torebki. Są przepyszne, słodkie, ale dobre. Dobre właśnie, żeby dostać trochę energii po lekcjach czy, czy w pracy. Tak więc jeżeli chcecie dostać te wszystkie rzeczy, to napiszcie mi w komentarzu, że chcecie wziąć udział i napiszcie mi, Dlaczego mam Was wybrać? Dlaczego chcielibyście to dostać? A ja wybiorę kogoś, ja i Natalka oczywiście, i odezwiemy się do Was za tydzień. Wszystkie detale zostawię Wam na dole w opisie filmików, datę dokładnie, do kiedy trwa to rozdanie. I do zobaczenia w następnym vlogu i czekajcie na następny vlog, bo tam też będzie niespodzianka i to będzie taki naprawdę back to school vlog. I do zobaczenia! Pa!
I hear thunder, I hear lightning, I hear wonders, and everybody wanna go. But no one really cares.